No siema mordo, jedziemy się nakurwić za G S, ilu ich tam jest za tym G S-em? No, dalej jest tylu samo, no to kurwa jedziemy. No to kurwa jedziemy. Parkuję na szybko swój traktor pod sklepem, wbiegają do środka dwa wieśniaki stepem. Podchodzę do lady, butelką celuję w pysk i mówię hala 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 na pysk. Wszyscy leżą na ziemi pijani, taki balecik nie jest tani. Chlewixon ma w aucie kosz z wędlinami, rozjebał dwie świnie, by zrobić kaszany. Ściągaj mi z półki te ogórki w słoiku, bo nie mam przygryzki, nie grzebę w śmietniku. Dawaj je kurwo chłopkowi chce się pić, a ty skurwielu pakuj wina do siaty. Ram pam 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 jeb jeb jeb. Szukam chlebi baby, gdzie on jest? Szukam chlewixona, gdzie jest chleb? A on po drugiej stronie pijany fest.
To jest napad na G S.
Wszyscy wina w ręce, wina w ręce,
Jak chcecie go więcej,
bo skończyło się moje,
a chciałbym więcej,
chciałbym więcej
tego wina w butelce. To jest napad na G S. Wszyscy wina w ręce, wina w ręce, go więcej,
jak chcecie bo skończyło się moje,
a chciałbym więcej, a chciałbym więcej tego wina w butelce.
Na mojej mordzie widać ambaras, płać kurwo w winach, szampanach i browarach. Trzaskam patykiem ekspedientce po ladzie, dawaj mi trzy wina, dziesięć fajek bez prawie. Jak ci się podoba moje trzydziestki kolor? Pij chłopek śmiało, miśki nie stoją. Nagle patrzę, ktoś grzebie w śmietniku, dżangor się wdziera w jakimś dziwnym języku. To jest gang chlewani, krótka piłka. Mamy tyle wina, że powali osiłka. Chopek ujebał mi cały ciągnik, ale się nie wkurwiam, bo tam stoi myjka. Zawsze jest chwila na parę browarów, nawet jak pasam stado baranów. To jest napad na G S, mam wina selawi, pakuję w reklamówkę i zamykam drzwi. Ege, szege, ege, szege, malta chują. Jebłem drzwiami od trzydziestki, aż odskakują. dwadzieścia na godzinę na przyczepie krowary trzy, aż biedna ze strachu placki leżą na ulicy. Wszyscy z G S u wyszli bez szwanku, muszę zapłacić cyfrę, więc parkuję przy banku. Pizda na gaz, tylko nie zajeb w mury, w chlewie stado świnia na czele knury.
To jest napad na G S, wszyscy wina w ręce, wina w ręce, jak chcecie go więcej,
bo skończyło się moje,
a chciałbym więcej, chciałbym więcej tego wina w butelce. To jest napad na G S, wszyscy wina w ręce, wina w ręce, jak chcecie go więcej, bo skończyło się moje, a chciałbym więcej,
chciałbym więcej
tego wina w butelce.